Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak stworzyć sesję produktową w mieszkaniu. Będziemy fotografować szaliki dla marki Pasu Design. To jest nasz dzisiejszy setup. My mamy jeden statyw, mamy jedną lampę, jeden aparat. I nasz statyw musieliśmy odwrócić kolumnę, aby aparat był skierowany w dół do podłogi, ponieważ nie mam takiego specjalnego z osobnym ramieniem, dlatego go odwróciliśmy. Aparat jest podłączony bezpośrednio do komputera za pomocą kabla, abyśmy mogli widzieć podgląd. Mamy też tutaj jedną lampę. Nie ma znaczenia, jaką lampę macie. Lampa będzie świecić na ścianę i dzięki temu otrzymamy bardzo ładne, rozproszone światło. Będzie wracać do naszego produktu i następnie odbijać się dodatkowo od naszej blendy i wypełniać z drugiej strony cienie. Jak widzicie, jest dość jasno w tym pomieszczeniu, ponieważ świeci słońce przez okna. Jednakże ustawienie zarówno lampy, jak i aparatu będą takie, że całkowicie odetniemy to światło, czyli jakbyśmy zrobili zdjęcie bez niczego, to po prostu będzie czarne i na produkcie będzie widać tylko i wyłącznie oświetlenie z tej lampy. Dodatkowo na sesji będziemy korzystać z Color Checkera, aby otrzymać dokładne kolory. W ten sposób stworzymy sobie nowy profil i nasze zdjęcia po prostu będą ładniejsze. Jak używać Color Checkera, stworzę dla Was osobne wideo. Tak jak już mówiłem wcześniej, dzisiaj będziemy fotografować szaliki. Mamy ponad 20 różnych modeli. Będziemy je na początku zwijać w kostkę i każdy sfotografujemy w ten sposób. Następnie będziemy fotografować jakieś detale, a jutro zrobimy sesję bardziej lifestyle'ową, aby pokazać, jak te szaliki układają się na modelu czy na modelce. W fotografii produktowej warto zadbać o to, aby nasz produkt wyglądał jak najlepiej. W przypadku szalików będziemy je prasować przy pomocy parownicy. Jeżeli macie inne produkty, są to na przykład butelki, czy zegarek, czy okulary, to warto zawsze je wyczyścić, tak aby nie miały tam kurzu, nie miały żadnych odcisków palców i tak dalej. Także zawsze pamiętajcie, aby przygotować swój produkt jak najlepiej. W ten sposób zaoszczędzisz bardzo dużo czasu później w postprodukcji. Tak naprawdę Twoje zdjęcia będą w zasadzie od razu gotowe. Jeżeli wykorzystasz wcześniej Color Checker i zadbasz o to, aby ten produkt fajnie wyglądał, to one prosto z aparatu będą się już nadawały do tego, aby wykorzystać je na sklepie. Ok, i na koniec kilka rzeczy, czyli podsumujmy to, co wcześniej powiedzieliśmy. Jak widzicie, robienie zdjęć w domu jest bardzo proste, wystarczy Wam jedna lampa, aparat na statywie odwrócony, kawałek białego tła, ewentualnie blenda do rozświetlenia cieni. Dodatkowo, jeżeli chcecie kontynuować Waszą naukę fotografii, to tworzę kurs Mistrz Fotografii. Więcej informacji znajdziecie pod tym wideo. Jeżeli macie kogoś, kto z Waszych znajomych ma sklep internetowy, a może sami macie sklep internetowy i chcielibyście się tą wiedzą podzielić, to udostępnijcie proszę to wideo, abyśmy mogli dotrzeć do tych ludzi, aby mogli tworzyć zdjęcia samodzielnie w domu do ich własnego sklepu. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie.